Skutkując opóźnieniami na lotniskach, wypadkami, zamknięciem autostrad, a także problemami z ogrzewaniem i dostawą prądu.
To właśnie ten rodzaj strasznego horroru dzieje się na Kamczatce. A władze milczą.
Opady śniegu na Kamczatce również pobiły rekord z ostatnich 30 lat.
A oto już Moskwa, gdzieś w okolicach samego Kremla.
Takie opady śniegu, jakich Moskwa nie widziała w środku zimy od 56 lat. A
Występują teraz intensywne i gęste opady białego śniegu, które pokrywają całą okolicę grubą warstwą puchu.
A wiesz, jaki jest główny żart? Okazuje się, że za śnieżycę i mróz, które nawiedziły Rosję, wiecie, kto jest winny? Zgadza się, Ukraina? KFU z tym absurdem. Niepogoda i jej skutki na południu Rosji mogą być wynikiem użycia broni klimatycznej, tak uważają niektórzy przedstawiciele rządu. Oczywiste jest, że taka ilość opadów nie może spaść ot tak, w jednej chwili. To zostało zrobione, żeby odciągnąć nasze zasoby na likwidację skutków złej pogody. To jest niesamowite. W środku zimy w Rosji spadł śnieg. To dopiero niespodzianka. Nigdy tak nie było. Wtedy wkracza mer Moskwy, Sobianin. Mówi, dajcie więcej obrony plot, bo przecież są mrozy. To plan Sił Zbrojnych Ukrainy. Oni tam chyba całkiem zwariowali, prawda?
Siergiej Siemionowicz poprosił wojsko o dodatkowe systemy obrony przeciwlotniczej do ochrony stolicy. Obiecali, że wszystko załatwią. Czasy są bardzo trudne. Mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tak skomentowało sytuację źródło z otoczenia mera Moskwy.
Kreml postanowił ostatecznie zablokować Telegram. Roskomnadzor po raz kolejny oskarżył kierownictwo firmy o to, że rzekomo nie przestrzega rosyjskiego ustawodawstwa, nie chroni danych osobowych użytkowników, a także o brak realnych działań przeciwdziałających oszustwom oraz wykorzystywaniu komunikatora do celów przestępczych lub terrorystycznych. Chociaż prawdziwy powód blokady jest znany już od dawna. Rosyjska FSB chce mieć pełny dostęp do całej prywatnej korespondencji Rosjan na Telegramie. Tymczasem przeciwko blokadzie Telegrama wystąpili niektórzy propagandyści okupanci, którym komunikator jest potrzebny na froncie, oraz tak zwani korespondenci wojenni. Dlaczego tak się dzieje? Opowie Oleksandr Mużyczuk.
Cyfrowy gułag w Rosji, rzekomo w celu ochrony Rosjan przed oszustami i terrorystami, nadal poszerza swoje granice. Kreml podjął ostateczną decyzję, by zacząć od spowolnienia działania Telegrama, pisze lokalny portal RBK. Nowe próby zablokowania Telegrama mają miejsce w kontekście promowania tzw. Narodowego komunikatora MAX, który da FSB możliwość dosłownego śledzenia każdego. Zdaniem ekspertów, po tym jak w Sierpniu ubiegłego roku w Telegramie przestały działać zarówno zwykłe, jak i wideo połączenia, tym razem nowa aktywność Roskomnadzoru może oznaczać całkowitą blokadę komunikatora Pawła Durowa.
Rosja blokuje Telegram, by przenieść obywateli do państwowej aplikacji Max, służącej inwigilacji i cenzurze. 8 lat temu Iran bezskutecznie wdrożył podobną strategię. Władze Iranu zakazały Telegrama pod fałszywymi pretekstami, próbując przenieść ludzi na państwową alternatywę. Pomimo zakazu większość Irańczyków nadal korzysta z Telegrama, omijając cenzurę, i preferuje go zamiast aplikacji, które są monitorowane.
Ładnie się bawią, nie? I to 5 metrów od mojego domu.
Symboliczne jest to, że rosyjskie władze ponownie zaczęły blokować Telegram tuż przed Międzynarodowym Dniem Bezpiecznego Internetu. W Roskomnadzorze oświadczono, że urząd będzie nadal wprowadzał kolejne ograniczenia wobec komunikatora, ponieważ, jak twierdzą, nadal nie spełnia on wymogów rosyjskiego prawa. Rosyjska prasa podkreśla, iż Telegram nie przechowuje danych w Rosji, a firmę ukarano grzywną blisko 30 milionów rubli. Tymczasem wysiłki Kremla, by wyeliminować wszelką komunikację online, nad którą nie ma kontroli, budzą ostrożną krytykę nawet u lojalnych wobec rządu Rosjan.
To bardzo źle. Wszyscy moi znajomi rozmawiali ostatnio z Telegrama.